Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Sprawiedliwości słońce Chryste, gdy jasność dnia przywracasz ziemi, niechaj ustąpi mrok duchowy i światło cnoty nas napełni. Kiedy nam dajesz czas sposobny, pokutą natchnij nasze serca, nawróć dobrocią grzesznych ludzi, znoszonych długo z cierpliwością. Pomóż okupić szczerą skruchą bezmierne winy wobec Ciebie. Większe jest od nich miłosierdzie, przez które grzech odpuszczasz wszelki. Dzień się przybliżył, dzień Twój, Panie, a Jego blask odnawia wszystko i wielka radość nas ogarnia, bo w nim znajdziemy Twoją łaskę. Boże jedyny w Trójcy Świętej, niech Tobie będzie cześć i chwała. My zaś przez łaskę odrodzeni wielbimy Ciebie nową pieśnią. Amen. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odpuściłeś winę swojemu ludowi.
Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odmieniłeś los Jakuba. Odpuściłeś winę swojemu ludowi i zakryłeś wszystkie jego grzechy. Powściągnąłeś całe zagniewanie Twoje. Powstrzymałeś swoją zapalczywość w gniewie. Odnów nas, Boże, nasz Zbawco. Twego oburzenia na nas poniechaj. Czyż będziesz się gniewał na wieki? Czy gniew swój rozciągniesz na wszystkie pokolenia? Czy to nie Ty przywrócisz nam życie? A Twój lud w Tobie będzie się weselił. Okaż nam, Panie, łaskę swoją i daj nam swoje zbawienie. Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój ludowi i swoim wyznawcom, którzy się zwracają ku Niemu swym sercem. Zaprawdę bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy Mu cześć oddają. I chwała zamieszka w naszej ziemi. Łaska i wierność spotkają się ze sobą. Ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość będzie kroczyć przed Nim, a śladami Jego kroków zbawienie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odpuściłeś winę swojemu ludowi.
Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy, szuka Ciebie o świtaniu. Mamy miasto potężne, a Pan dla jego ocalenia otoczył je murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy i niech wejdzie naród sprawiedliwy, który dochowuje wierności. Jego duch niezachwiany, przez Ciebie jest umacniany pokojem. Pokojem, bo zaufał Tobie. Na zawsze złóżcie nadzieję w Panu, gdyż Pan jest wiekuistą opoką. Prosta jest ścieżka sprawiedliwego. Ty równasz jego drogę szlachetną, także i my na ścieżce Twoich wyroków. Czekamy na Ciebie, o Panie, Twoje imię i pamięć o Tobie są pożądaniem duszy. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy. Mój duch szuka Ciebie w swoim wnętrzu, kiedy objawiasz ziemi swe wyroki. Jej mieszkańcy uczą się sprawiedliwości. Panie, obdarz nas spokojem, bo Ty sam dokonałeś wszystkich naszych czynów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy, szuka Ciebie o świtaniu. Okaż nam, Panie, pogodne oblicze.
Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie i kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Ziemia wydała swój owoc. Bóg nasz, Bóg nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi. I niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Okaż nam, Panie, pogodne oblicze.
Nawróćcie się do mnie całym swym sercem, przez post i płacz i lament. Rozdzierajcie jednak wasze serca, a nie szaty. Nawróćcie się do Pana, Boga waszego. On bowiem jest łaskawy, miłosierny, nieskory do gniewu i wielki w łaskawości, a lituje się na widok niedoli.
Grzechy moje utkwiły we mnie jak strzały. Uzdrów mnie, Boże, lekarstwem pokuty. Grzechy moje utkwiły we mnie jak strzały. Uzdrów mnie, Boże, lekarstwem pokuty. Obmyj mnie zupełnie z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Uzdrów mnie, Boże, lekarstwem pokuty. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, Grzechy moje utkwiły we mnie jak strzały. Uzdrów mnie, Boże, lekarstwem pokuty. Piotrze, nie mówię ci, byś przebaczył bratu tylko siedem razy, ale siedemdziesiąt siedem razy. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Piotrze, nie mówię ci, byś przebaczył bratu tylko siedem razy, ale siedemdziesiąt siedem razy.
Błogosławmy Chrystusa, który oddał się nam jako chleb zstępujący z nieba. Skierujmy do Niego nasze prośby.
Chryste chlebie żywy, bądź naszą mocą.
Panie, spraw, abyśmy posileni na uczcie eucharystycznej mieli pełny udział w dobrach Twej paschalnej ofiary.
Chryste chlebie żywy, bądź naszą mocą.
Wspomagaj nas, abyśmy ochoczym sercem zachowywali Twoje słowo i przynosili owoc przez wytrwałą współpracę z Twą łaską.
Chryste chlebie żywy, bądź naszą mocą.
Daj nam współdziałać z Tobą w budowaniu doskonalszego świata, aby Twój Kościół łatwiej mógł szerzyć orędzie pokoju.
Chryste chlebie żywy, bądź naszą mocą.
Panie, zgrzeszyliśmy przeciw Tobie. Zgładź swoją łaską nasze nieprawości.
Chryste chlebie żywy, bądź naszą mocą. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, niech nas nie opuszcza Twoja łaska, ale niech nas utwierdza w świętej służbie i zapewnia nam nieustannie Twoją pomoc. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.